Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku y, takiego tutoriala y, kuchennego kucharza, gdzie prezentuję po prostu poszczególne rzeczy, żeby te osoby, które dotychczas nie umiały gotować, żeby się nauczyły. Mm, pokazuję poszczególne rzeczy. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować cukier tak konkretnie, opowiedzieć trochę o tym cukrze, co, co to mniej więcej jest cukier i do czego służy. Cukier, jak sama nazwa mówi, jest słodki, dlatego że jak to się mówi, że ale nie cukruj, czyli żeby tam nie słodzić temu drugiemu, i po prostu cukier jest słodki i służy do słodzenia. Ale możecie się zdziwić, no to wszystko się słodzi teraz już, nawet soki się słodzi, jak się kupi kolę do picia, to to ją też się jeszcze słodzi, żeby była jeszcze słodsza. Herbatę się słodzi, kawę się słodzi. Generalnie wszystko można słodzić, ale chodzi o to, żeby nie przesłodzić, bo wiadomo, że jak się przesłodzi, to po prostu to wszystko będzie za słodkie. I co teraz? No, chciałbym Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Tutaj mam akurat taką łyżeczkę. W środku jest cukier. Cukier wydobywają w górach, tak samo jak sól, ona jest w kamieniach. Te kamienie są potem odpowiednio rozłupywane i, i to wszystko jest po prostu odpowiednio mielone i dlatego to ma taką konsystencję trochę właśnie jak mąka. Ale co jeszcze? Chciałem Wam pokazać dokładnie tutaj ten cukier. Nasypię Wam go może trochę. O, nie wiem, czy właśnie dobrze widzicie, ale tak jak dokładnie się przyjrzycie, to ten cukier odbija światło we wszystkich kierunkach. On jest trochę jak taka tęcza. O, jeszcze chciałem właśnie, żebyście tak mimo wszystko nie wierzyli mi do końca na słowo, ale wszystko chcę Wam właśnie tak zaprezentować, że po prostu to jest wszystko takie zrobione, że byście widzieli właśnie, że jak ja mówię, że to są jakieś tam drobne ziarenka i tak dalej, to że tak jest naprawdę. Tutaj właśnie możecie sobie zdać sprawę, że tak właśnie jest naprawdę, są te ziarenka i to wszystko chodzi o to, że jak się cukruje coś, czyli się słodzi, bo cukier, sama nazwa już mówi, że jest słodki, bo cukier to, że słodzić i że jak się słodzi, to to już jest posłodzone, że już jest słodkie. I o to właśnie chodzi, że tak mniej więcej to wygląda. Mam nadzieję, że na temat cukru już wiecie po prostu dużo, przynajmniej odpowiednio, żeby oglądać kolejne części moich odcinków yy, poradnika dla małego kucharza. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to możecie napisać, nie ma problemu. W każdym razie mam nadzieję, że już o słodkim cukrze, czyli o słodzeniu cukrem, to wszystko wiecie. Bo pamiętajcie, że jak się coś cukrem posłodzi, to po prostu jest słodkie i po prostu tego się trzymajcie. Życzę wam, żeby Życzę wam, żebyście właśnie byli tacy słodcy, chociaż żeby was nie trzeba było słodzić, żebyście nie słodzili za dużo, bo to jednak też szkodzi na wątrobę. I pamiętajcie, cukier jest do słodzenia. Pozdrawiam was serdecznie.